Cześć, to ja Clidia Clidi, dzisiaj wam pokażę rzeczy na wymianę z Tini V-Loverka. Dobra, zarobiście. Przed chwilą gadałyśmy przez Hangout. Tak. Sorry, że tak się szybko rozłączyłam i nie wysłuchałam, co do końca chciałaś powiedzieć. Ale po prostu przez przypadek kliknęłam łokciem i zajebiście. I dobra, i jak się umawiałyśmy, jak będzie cena tam powyżej dwudziestu pięciu złotych, bo przypominam, yy, miałaś tylko poszukać tam korektora, jakby był, i mm, poma- e, pomadki Nivea. Ym, no i oczywiście jak będzie większa cena, to ci coś dołożę. O, o Boże, przed chwilą ci chciałam powiedzieć, co tu jest, ale w końcu stwierdziłam, no, no cholera. Muszę nagrać chyba filmik, nie? Więc wszystko jest, kurde, tak wiecie, bum bum. <laughs> Dobra. Yy, więc to... Zapomniałam wyjąć tych rzeczy, które masz. Yy, czy mam to wszystko w teczce? Niestety teczki nie dostajesz, bardzo mi przykro, po prostu muszę gdzieś to mieć. Pierwsza rzecz to jest wycinek z F D Rugero. Drugi to jest wydruczek z Lodo. To się wydaje, że to jest wycinek, ale to jest wydruczek. Karty z Leonem, mam nadzieję, że jej nie masz, bo już nie wiem, co ty masz, co nie. Numerek trzy. To będzie liścik do ciebie na takiej ładnej kartce w gwiazdki. Jakbyś chciała takich więcej, to napisz. Mhm, tu w tej kopercie ci coś tam włożę. Ym, ym, karteczka do napisania z napisika z Violetty z motylkami. Jakiś plakat. Ja nie wiem, czy ty jego znasz, czy nie. Oj, przepraszam, troszkę się zagiął. Nie wiem, czy tych znasz w ogóle, czy lubisz. Tego kogoś po prostu napisz. Tak, nie, w komentarzach albo na Hangout, nieważne. Ja go nie znam po prostu. Yy, Taylor Swift. Nie wiem, czy lubisz Taylor Swift. Bardzo ładny plakat. Z drugiej strony S O S. Jakaś tam kapela. Nie wiem, czy lubisz. Nie wiem, czy znasz, lubisz, czy coś tam. Karteczka z napisika z Violetty. Takie karteczki różowe samoprzylepne. Masz ich tutaj trzy i na pierwszej jest takie serduszko. To jest taka karteczka, no że wiesz, żeby się to tutaj zbyt nie, nie lepiło się wszędzie. Tył, tył od naklejek z pierwszego sezonu.
O, wszystko jest takie pogniecione. Mam nadzieję, że zła nie będziesz. Kolejny tył od naklejek. Taka kartka z Violettą i takim, nie wiem, zapięciem czy czymś tam. Naklejka z Leonettą. Yy, yy, wycinek z ludźmi. Karta z autografem z Leonem, no wiecie, takim autografem. Yy, to jest wydrukowane. Ja takie już dostałam z jakiejś tam wymianki. Yy, co masz? Yy, to też niestety. Ale jakbyś chciała je i tak... Yy, jakbyś chciała je i tak, yy, tak po prostu, żeby się z kimś wymieniać, to napisz. I kod jest oczywiście niewykorzystany. Ach, kurde, się wszystko tu zagniata. Yy, karteczka z notesika z Violetty. Druga. Taka, takie serduszko samo przylepne też tu jest, żeby się nie, wszędzie nie lepiło. Ym, karteczka z notesika z Violetty, żeby coś sobie napisać. Naklejka. Karta numer sto piętnaście, też nie wiem, czy masz. Ty wszystko masz normalnie. Ym, taka, ta, ta, ta. Przepraszam, burczy mi w brzuchu, ja nie wiem, czy wy to słyszeliście. Yy, taka z trzeciego sezonu z Włoch, to jest sztywna. I drugą taką z Włoch. Yy, wydruczek z Violetty trzeciego sezonu. Yy, takie karteczki masz. One są pozłączone taką leciutką tasiemką, którą wystarczy robić taki, bez żadnego problemu się odkleja. Nie wiem, czy komuś o co mi chodzi, ale teraz to odlepiłam. Nie zaraza mnie. Yy, do zaprojektowania. Violetta. Yy, tatuaż z Tomasolettą. Yy, chyba nie lubisz tego. Nie, nie wiem, mogłam się ciebie na Hangout zapytać, ale taki stojaczek z napisem Ever After High. Stoi. Czekajcie. Wam pokażę. Ech, dobra. Stoi, nie? Bardzo ładnie się prezentuje. Więc to już na tyle. Mam nadzieję, że Ci się rzeczy podobają. Lajkujcie, komentujcie, koniecznie subujcie. Bye, do zobaczenia na Hangouts. Tini V-Loverka.